będzie wcześniej... O, już jesteście, hej! Wczoraj nieco późno pojawił się Flash, więc krzyczę dziś. Ruszyła letnia wyprzedaż w serwisie Steam. Oczywiście zgodnie z tradycją, zniżki dotknęły dużej części katalogu i sięgają nawet kilkudziesięciu procent, ale przygotowano także grę społecznościową z głównym motywem wyścigów. Całość potrwa do 9 lipca.

Jeśli nie znudziły się Wam jeszcze tytuły Battle Royale, to darmowe Ring of Elysium właśnie opuściło fazę wczesnego dostępu. Oceny wskazują na to, że jest całkiem nieźle, a liczba graczy sięgnęła 10 tysięcy w szczytowym momencie. Z okazji premiery rozpoczęto także event, dzięki któremu możemy zdobyć darmową skórkę. Warcraft Survival Guide for Rise of Ashara. W końcu jest! Duża aktualizacja dowowa o nazwie Rise of Ashara. Poprawia ona najczęściej zgłaszane błędy, wprowadza dwa nowe obszary, Mechagon oraz Nazjatar. Z zadaniami fabularnymi, nowe skille dla wierzchowców, nowe zbroje, gadżety i ciekawostki. Cała masa nowej zawartości już czeka. with Queen and her Based on the hit film. Choć nie mówi się zbyt wiele o kooperacyjnej strzelance World War Z, to prezes studia Saber Interactive ogłosił, że gra rozeszła się w ilości 2 milionów egzemplarzy, z czego 700 tysięcy to Epic Game Store. Jego zdaniem nie ma co się gniewać na wydawcę za chęci ekskluzywności. Kto krzyczy na Sony za ich ekskluzywy? ...divided into 3 chapters made up of more focused objectives... Mieszkowaliśmy nieco ze świadomości BTSD o kiepskim starcie 76, a dziś wiemy, że porzucenie tego projektu nigdy nie wchodziło w grę. Pete Heinz twierdzi, że to spory sukces, że studio nie poddało się, bo projekt wydał się za trudny. Teraz ich rolą jest to wszystko dopracować. Wsparcie jest zauważalne, nie to co Anthem. No i to tyle, nie rozpuszczajcie się za bardzo.